Za sprawą jakiej magii te wszystkie wspaniałe materiały zamieniają się w najlepszą na świecie szytą na miarę odzież wyprawową i motocyklową? Odpowiedź na to pytanie jest bardzo prosta. W Saxon Sport Design wszystko robimy sami. Począwszy od wstępnej koncepcji ubrania, pomysłu na wodoodporność i wiatroszczelność, poprzez szczegółowy projekt techniczny, wybór materiałów i aplikacji, po finalnie cały proces produkcji, wszystko robimy sami i sami od początku do końca zarządzamy jakością. Nie korzystamy z podwykonawców ani dostawców gotowych elementów. No, może poza suwakami i rzepami. Cały proces produkcji i kontroli jakości realizujemy sami w naszej własnej fabryce. Nasze ubrania nie powstają z gotowych, przygotowanych wcześniej elementów, takich jak rękawy czy nogawki. Każde z nich wykonane jest na wasze indywidualne zamówienie i wymiar. Sami też wzbogacamy materiał o membrany teflonowe. Proces produkcji rozpoczyna się już na etapie wyboru konkretnego modelu ubrania, a następnie wizyty u krawca w celu zdjęcia indywidualnej miary krawieckiej. Wykorzystując sztuczną inteligencję, opracujemy cyfrowy model trzy D waszej sylwetki, na podstawie którego wyprodukujemy wykroje wszystkich elementów waszego nowego ubrania. Nasza oferta to ubrania wykonane na wasz indywidualny wymiar, każdorazowo z najlepszej jakości materiałów i z najwyższą możliwą starannością. Motocyklowanie nigdy wcześniej nie było tak komfortowe i wygodne. Liczne testy oraz opinie naszych klientów pozwalają nam z pełną odpowiedzialnością stwierdzić, że wykonaliśmy najlepszą odzież motocyklową i wyprawową na świecie.
Pierwszy raz mam to ubranie na sobie, jestem naprawdę bardzo mile zaskoczony. Ciepło, wygodnie, komfortowo. Pierwsze spodnie, w których nie wyglądam grubo. Polecam.